Poniedziałek, dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Nieznana historia świata. Łukasz Kulak, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnej audycji. Dzisiejsze nagranie będzie próbą recenzji książki bardzo ciekawej, bardzo myślę potrzebnej przede wszystkim, pod tytułem Wszystkie podłości nauki, morderstwa, oszustwa i kradzieże popełniane przez naukowców, autorstwa amerykańskiego pisarza Sama Keana. W Polsce ta książka ukazała się nakładem wydawnictwa Feria. Sam Keene, opowiem na początku o autorze, to jeden z bardziej poczytnych pisarzy amerykańskich. Urodził się w południowej Dakocie w Stanach Zjednoczonych, studiował na Uniwersytecie w Minnesocie fizykę i język angielski, potem na Katolickim Uniwersytecie Ameryki studiował bibliotekoznawstwo. Jak mówiłem, jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych popularyzatorów nauki na terenie Stanów Zjednoczonych i ta książka, o której dzisiaj opowiem, której tytuł podałem, na pewno jest bardzo, bardzo niezwykła, dlatego że ona pokazuje przede wszystkim, w jaki sposób, co nie było wcześniej, wydaje mi się, publikowane, w jaki sposób rodziły się poszczególne dziedziny nauki, które dzisiaj są uznawane za no, kanon, tak, w ogóle działalności ludzkiej, które stanowią o podstawie naszej współczesnej cywilizacji, o rozwoju w ogóle cywilizacji. Więc jest to bardzo ciekawa rzecz. No, na pierwszy rzut oka ktoś by mógł powiedzieć, tytuł taki szokujący, tak, no co mają ludzie nauki wspólnego z morderstwami, z kradzieżami, oszustwami. Brzmi jak jakiś tytuł książki kryminalnej, co najmniej. Natomiast okazuje się, że tytuł akurat doskonale pasuje do tego, jak rodziły się poszczególne dziedziny nauki, co niektórych może szokować. Powszechnie uważa się, tak zostało to przyjęte, nie wiem przez kogo, że ludzie nauki uważani są za osoby bardzo konkretne, bazujące na faktach. Są to osoby posiadające wyższe wartości, kierujące się w życiu przede wszystkim prawdą.
a przynajmniej są na nią otwarci. Ale czy tak naprawdę jest? Zastanówmy się nad tym. No, w moich audycjach pozwolę sobie powiedzieć, że niejednokrotnie wykazywałem, że tak nie jest. Niestety, ale naukowcy dzisiaj to przede wszystkim osoby realizujące odgórnie nakreślony program, którzy dopasowują fakty do teorii, a, a nie odwrotnie. I to jest bardzo poważnym wypaczeniem wielu dziedzin nauki. Jak wiecie, ja zajmuję się na przykład archeologią, czasami geologią, historią starożytną częściej i tam widoczne są te, to, to dopasowanie faktów, dopasowywanie faktów do teorii. Jest to niestety, ale bardzo poważna sprawa, dlatego że to po prostu zmienia chociażby historię naszego rodzaju ludzkiego w bardzo poważny sposób. Więc w książce autor stawia taką tezę, że ogólnie postrzega się naukowca jako osobę pozytywną, ale czy, czy naprawdę jest to osoba pozytywna? No być może dla, dla ludzi, którzy nie mają, nie zajmują się takimi tematami, to faktycznie naukowiec kojarzy się tak z taką osobą przede wszystkim neutralną, tak? Która jest obserwatorem, która widzi wszystko z lotu ptaka i dopasowuje poszczególne elementy w odpowiednie miejsce, które ma dystans do tego, co robi, potrafi odpowiednio ocenić sytuację. Natomiast faktycznie być może są tacy naukowcy, ale ogólnie jest tak, że jednak no, widzimy chociażby po technologiach, tak, które są oczywiście nam potrzebne, które rozwijają naszą cywilizację, ale jednocześnie szkodzą zdrowiu, naturze, są robione przede wszystkim dla zysku. Ludzie, którzy zajmują się technologią, różnymi technologiami, czas, często nie wiedzą o tym, jaki ona ma negatywny wpływ na zdrowie człowieka chociażby. Wiemy po koncernach farmaceutycznych, że wcale nie jest prawdą to, że one działają dla dobra ludzkości, bo w wielu przypadkach jest tak, to zresztą zostało w tej książce opisane, że niestety, ale były, czy pewnie nadal są prowadzone różne eksperymenty świadomie, które wykorzystują, w których wykorzystuje się ludzi jako tak zwane króliki doświadczalne. No nie będę się nad tym bardzo rozwodził w tej chwili, dlatego że chciałbym poruszyć niektóre tematy, które w tej książce zostały zaznaczone. Oczywiście Książka jest obszerna dosyć, więc nie, nie zdążę jej omówić całościowo, ale na pewno, jak mówię, jest ona potrzebna, bo czytając tą książkę mamy zupełnie inny pogląd na to, kim są naukowcy, bo nauka jako taka jest, powiedzmy, w takiej pozycji status quo, to znaczy, no, co to jest nauka? No to jest to, że na przykład Australia to jest kontynent, tak? Że dwa plus dwa to jest cztery. To jest nauka. Natomiast naukowcy nadają jakby duszy tej nauce i w zależności od tego, czym dany naukowiec się kieruje, jakimi wartościami, jaką prawdą, taka nauka będzie. I no jest to coś bardzo istotnego. Książka mm, dotyczy czasów na przykład z osiemnastego, siedemnastego, osiemnastego wieku, również z czasów późniejszych też. Natomiast są to bardzo ciekawe historie. Ale jak mówiłem, dotyczy, dotyczy tych czasów wcześniejszych, kiedy sławni dzisiaj naukowcy dopuszczali się przestępstw różnych, oszustw, matactw i, i tego typu historii. Pierwsza rzecz, jaką chciałem powiedzieć, to jest to, w jaki sposób na przykład rozwijała się nauka chociażby o florze, faunie na całym świecie, w jaki sposób na przykład znany dzisiaj Karol Linneusz doszedł do swoich odkryć. Otóż w dawnych czasach powszechne było niewolnictwo i każdy naukowiec mniej lub bardziej był i jest przeciwko temu procederowi. To co do tego nie ma absolutnie żadnych wątpliwości, w książce jest to ewidentnie zaznaczone. Natomiast okazuje się, że rzeczywistość wyglądała zupełnie inaczej. To znaczy tak, że wielcy badacze, tak jak wspomniany już Linneusz, korzystali bardziej lub mniej z usług handlarzy niewolników, dlatego że dawni naukowcy byli do tego niejako zmuszeni z kilku powodów. Przede wszystkim był to, była to kwestia transportu. Kiedyś w czasach na przykład Linneusza czy innych badaczy jego pokroju, transport nie był, transport był ogólnie prywatny, tak? To znaczy, jeżeli taki badacz chciał dostać się gdzieś do Afryki, do Ameryki Północnej, Południowej, w celach takich badawczych, to musiał na jakiś transport się gdzieś tam załapać. I za czasów właśnie w siedemnastym osiemnastym wieku istniał transport, jak mówiłem, prywatny. No chyba że jakiś badacz miał po prostu środki finansowe, by taką wyprawę we własnym zakresie sobie sfinansować, ale to były naprawdę nieliczne przykłady i normalnie transport wodny odbywał się z Afryki, z Europy do Afryki, następnie z Afryki do Ameryk, chodzi o Amerykę Południową, Północną, a stamtąd do Europy. Taki trójkąt. I na przykład znane jest to, że z Afryki do Ameryk przewożono niewolników i naukowiec chcący dotrzeć w określone miejsce właśnie tam w Ameryce, w Ameryce Południowej czy Północnej, no musiał skorzystać z usług handlarzy niewolników. Był to po prostu przymus. Znaczy on nie miał innego, innej, innego wyjścia w ogóle. Ponadto po dotarciu już tam na miejsce, no, musiał zaopatrzyć się w prowiant, broń, tragarzy. Jeżeli chciał skorzystać z poczty, to również musiał zwrócić się do handlarzy niewolników, którzy takie usługi świadczyli, którzy mieli ekwipunek, aby takiego badacza do wyprawy przygotować, wyposażyć. A często było tak, co to jest w ogóle praktycznie nieznane, że całe obszary na terenie danego kraju były kontrolowane przez handlarzy niewolników i tu jest taki bardzo ciekawy cytat ze strony sześćdziesiątej szóstej na ten temat. Historia naturalna nie była jedyną dyscypliną naukową korzystającą z handlu niewolnikami. Pierwsze ważne obserwatorium astronomiczne na półkuli południowej w Cape Town zbudowali niewolnicy. Edmund Halley, ten od komety, pozyskiwał dane o księżycu i gwiazdach od niewolników z różnych kolonii, podobnie jak geolodzy, którzy dzięki nim zdobywali próbki skał i minerałów. Royal Society wysłało naukowe kwestionariusze do portów, w których działali handlarze niewolnikami, prosząc o dzielenie się danymi z obserwacji, czerpiąc też profity z inwestycji w spółki zajmujące się handlem niewolnikami. Nawet tak wąskie pole badań jak mechanika nieba skorzystało z niewolnictwa. Isaac Newton był rzadko wychodzącym z domu samotnikiem. Rozwiązywał równania przy biurku i stronił od kolegów. Kiedy jednak przygotowywał matematyczne zasady filozofii przyrody, w którym to dziele przedstawił prawo powszechnego ciążenia, pokusił się o sformułowanie radykalnie brzmiącego i istotnego dla bardzo wielu ludzi twierdzenia. Pływy morskie powodowane są grawitacyjnym oddziaływaniem Księżyca. Aby je udokumentować, potrzebował danych o wysokości przypływów i ich czasie z całego globu, a jednym z kluczowych zestawów danych okazały się te pochodzące z francuskich portów niewolniczych na Martynice. Mechanika nieba to istotnie i dosłownie dziedzina nie z tego świata, praktycznie nie mająca związku z życiem przeciętnego człowieka. Niewolnictwo było jednak na tyle ważnym elementem ówczesnej nauki, że nawet słynne matematyczne zasady poddały się jego wpływowi. Niewątpliwie najbardziej na niewolnictwie skorzystała historia naturalna, nawet czasem nawet umożliwiając mu zwiększenie zasięgu. Kupcy kolonialni bardzo aktywnie poszukiwali za granicą różnych surowców naturalnych, takich jak barwniki czy przyprawy, a tym samym często zasięgali rad naukowców, jak najłatwiej je pozyskać lub wytwarzać. W międzyczasie zaś badania medyczne nad chininą i innymi lekami zwiększyły szanse przetrwania Europejczyków w tropikalnym klimacie. Generalnie im bezpieczniejsza była dana kolonia i im większe dochody przynosiła Europejczykom, tym lepiej miała się lokalna gospodarka, której niewolnictwo zwykle było ważną częścią. Badania naukowe nie tylko więc korzystały z niewolnictwa, lecz także otwierały dla niego nowe miejsca i rynki. Więc jak widzimy, ten okrutny przecież proceder no, był podstawą, był podstawą, nie boję się tego słowa użyć, rozwoju e, nauki, przynajmniej e, poszczególnych dziedzin nauki. No, warto też wspomnieć, że ci nieustraszeni badacze, o których się rozpisuje w książkach, bardzo często wysyłali niewolników po różne okazy flory i fauny, zapewniali im jakieś honorarium, to znaczy obiecywali, jednak obietnic ostatecznie nie dotrzymywali. I co ciekawe, niektóre nazwy roślin pochodzą, jakby wywodzą się od imion poszczególnych niewolników. To jest też bardzo mało znane, natomiast jest to prawdą. W książce, o której opowiadam, również znalazło się to, w jaki sposób powstało British Museum, inne tego typu instytucje. Jest to bardzo ciekawa historia. Nie będę specjalnie jej zdradzał, odsyłam do książki, bo na pewno no, niektórych, wielu z Was zszokuje w ogóle ta historia, bo no, wydaje się, że no jak mogło powstać British Museum, tak? No, <laughs> przeczytajcie sami. Dobrze, kolejną dziedziną nauki, która ma nieciekawe korzenie, to jest anatomia. No, podstawowa rzecz dzisiaj, tak? Natomiast okazuje się, że jeszcze w osiemnastym wieku to wszystko zaczęło, dopiero ta wiedza zaczęła się pojawiać i oczywiście byli anatomowie, natomiast główny problem wtedy polegał na tym, że anatomom brakowało ciał do tego, żeby można było je badać, żeby można było tą naukę rozwijać, więc No, jakoś te ciała trzeba było pozyskiwać i w sumie w krótkim, szybkim czasie powstali handlarze zwłokami. To był, można powiedzieć, taki zawód wtedy naprawdę dobrze opłacany. Anatomia, jak mówię, no, potrzebowała ciał, było ogromne zapotrzebowanie. Ci handlarze zwłok dostarczali więc, wykopując oczywiście zwłoki poszczególnych osób, które później dostarczali do konkretnego anatoma, który płacił za dostarczenie ciała. I więc no, z czasem, słuchajcie, było tak, że wybuchały dosłownie wojny o ciała, gdzie ci handlarze zwłokami po prostu na gwałt wręcz pilnowali konkretnych miejsc pochówków osób, aby być pierwszymi, żeby nikt inny ich nie uprzedził. Również na uczelniach, między uczelniami wybuchały wojny o, o ciała, dlatego że była tak zażarta walka, że na stole okazywało się na przykład, że chociażby jakiś skazaniec jest żywy, że na przykład w czasie sekcji zwłok niby osoby zmarłej nagle okazywało się, że zauważono bicie serca. No jest wiele różnych historii. Jest historia Edisona, kiedy on rozpoczynał swoją działalność, kiedy pracował u niego Tesla, później w wyniku tam różnych okazało się, że między nimi jest dosyć duża różnica poglądów na temat tego, czym się zajmowali. Edison był zwolennikiem prądu stałego, Tesla zmiennego. Z czasem Tesla zaczął no, uzyskiwać zdecydowaną przewagę nad Edisonem. Edison nie miał wyjścia, więc musiał w jakiś sposób oczerniać Teslę, ale najgorsze jest to, że Edison przy różnych eksperymentach on testował swoje wynalazki na zwierzętach, na koniach, na chociażby psach na przykład. Więc była to naprawdę praktyka po prostu okropna i dzisiaj prawdopodobnie on by za to siedział, no mówiąc wprost, dlatego że skala jakby przestępstw, których się dopuścił, była, była niesamowita wręcz i na pewno to ludzie tego nie wiedzą, ale no, taka jest prawda na temat naukowców, o których, których dziś uważamy za odkrywców, za pionierów w danej dziedzinie, za geniuszy w końcu, tak? A okazuje się, że być może oni no, w jakiś sposób geniuszami byli, natomiast moralność ich no, pozostawia wiele do, do życzenia. Jak jest napisane w książce, ostatecznie zespół Edisona, dążąc do zdyskredytowania systemu prądu przemiennego, bo to chodziło o to, żeby podważyć pracę Tesli, uśmiercił czterdzieści cztery psy, sześć cielaków i dwa konie. Oczywiście jeszcze trzeba powiedzieć o tym, o tym, w jaki sposób wynaleziono krzesło elektryczne. Pierwsza egzekucja za pomocą krzesła elektrycznego odbyła się na dwudziestoośmioletnim niejakim Kemlerze, Williamie Kemlerze, który został skazany na, na śmierć i ta śmierć miała zostać wykonana przez zastosowanie krzesła elektrycznego, bo przekonywało się opinię publiczną, że śmierć na krześle elektrycznym jest bardzo w zasadzie łagodna i skazaniec nie odczuwa, nie odczuwa absolutnie tutaj skutków jakoś tej, tego działania tego prądu. Natomiast okazało się koniec końców, że było zupełnie odwrotnie, że kiedy pierwszy raz Kemler usiadł na krześle, kiedy podłączono go do prądu, to okazało się, że on po pewnym czasie, po kilku sekundach, tak, kiedy cała operacja trwała, on wciąż żył. Z jego ust toczyła się piana i kiedy po raz drugi został podłączony do krzesła już w akcie desperacji, to okazało się, że elektroda na plecach Kemlera wtopiła się wręcz w ciało aż do kręgosłupa, w wyniku czego większa część mózgu uległa zwapnieniu, zwęgleniu, przepraszam. I no, tak to wygląda, słuchajcie. Niestety, ale początki nauki są naprawdę bardzo mroczne. Jak widzimy, tak jak mówiłem, ludzie nauki bardzo często dopuszczali się niecnych czynów, które zostały koniec końców może nie zapomniane, ale pominięte. Dzisiaj się o tym przecież nie pamięta ani nie mówi. I jakie są wnioski? Bo oczywiście tych historii jest, słuchajcie, jest, słuchajcie, dużo. No, jest o morderstwach też bardzo mm, niezwykłe opowieści. Jest też o tym, w jaki sposób, jak prześcigali się paleontolodzy, słynni zresztą przecież Cope i Marsh, jak się oczerniali, byle tylko ich było na wierzchu. No to akurat tam nie było żadnych, nie doszło do żadnego morderstwa ani, ani śmierci, ale jakie możemy, słuchajcie, po tej, po lekturze tej książki wysnuć wnioski? Oczywiście Pierwszy wniosek jest taki, że moralność naukowców bardzo często nie różni się od moralności tak zwanych dzikich, prymitywnych ludzi. No bo zauważmy, że niewolnictwo, tak, kiedy się rozwijało, ludzie, którzy byli tymi niewolnikami, traktowani byli gorzej niż zwierzęta. Nie będę mówił dokładnie jak, bo to jest naprawdę okropne. Ale zauważmy, że gdyby tego czynu nie dopuszczali się ci dzicy, prymitywni ludzie, to no, oni by skończyli jeszcze gorzej niż ci niewolnicy, tak? Natomiast w przypadku mm, tych praktykujących niewolnictwo w tamtych czasach mówiło się o tym, że to przecież y, e, na przykład Europejczycy, tak, czy cywilizacja zachodnia y, cywilizuje świat, że no, traktowano to jako coś takiego normalnego. Oczywiście dzisiaj jest inaczej, no wtedy też ci naukowcy się przecież sprzeciwiali, ale jakby nie patrzeć, pogląd na to, kto jest prymitywny tak naprawdę, to jest zależne od tego, w jaki sposób na konkretną sprawę popatrzymy, tak? Drugim wnioskiem jest to, że jeżeli ludzie nauki, którzy są uznawani za autorytety, często bez skrupułów dokonywali pewnych czynów, o których mówiłem, to czy wciąż powinniśmy o nich myśleć w takich właśnie kategoriach? Przecież dziś wielu z nich, jak mówiłem, poszłoby po prostu za swoje czyny do więzienia. No właśnie, jest to, jest to bardzo ważny wniosek, no bo zależy też, w jaki sposób postrzegamy ten autorytet, bo z jednej strony możemy powiedzieć, że autorytet to jest osoba, która posiada wiedzę odpowiednią wysoko, na wysokim poziomie na temat konkretnej dziedziny, tak, jeżeli chodzi o naukowców, ale co z moralnością takiego człowieka, co z duchowością takiego człowieka? Tego się nie rozpatruje w tych kategoriach, a to wydaje mi się jest bardzo ważnym elementem, dlatego że gdybyśmy zebrali te dwa wnioski razem, to wysunęłaby się trzecia jakby koncepcja, dlatego że to jest naturalne. Czy powinniśmy dzisiaj o sobie myśleć jako o kulturze cywilizowanej? To jest bardzo interesująca rzecz, bo my zwykle postrzegamy cywilizację, rozwój cywilizacyjny jako coś takiego bardzo materialnego, tak? Na przykład też z rozwojem nauki, z rozwojem wiedzy i tak dalej, ale co z moralnością tych ludzi, co z duchowością tych ludzi, co z myśleniem w ogóle tych ludzi, którzy tą cywilizację tworzą. To jest coś, czego, o czym my Nie zastanawiamy się tak naprawdę nad tym, tak? My traktujemy, jak mówiłem, rozwój cywilizacyjny jako coś, jako coś takiego namacalnego. No, teleskop jest uznawany za rozwój, element rozwoju cywilizacyjnego, ale pomyślmy sobie, co było przed tym wynalezieniem teleskopu, że jak, jak po, wejdziemy w głębiej w, w temat, to okaże się, że kluczem w ogóle do rozwoju, na przykład na temat wiedzy na, na temat astronomii, to były pewne przewartościowania czy zmiany myślenia w ludziach, a te, ten teleskop, ten materialny jakby element rozwoju cywilizacyjnego, to jest tylko efekt tego, co działo się w ludziach w tamtym czasie. Chodzi mi o te przewartościowania i to jest coś, czego my dzisiaj nie rozumiemy. Więc książka jest absolutnie według mnie na czasie. W momencie, kiedy ta nasza współczesna cywilizacja no, nieuchronnie zbliża się do końca, powrotu już nie będzie, to powinniśmy, przynajmniej moje jest takie zdanie, że powinniśmy naprawdę pomyśleć nad tym, co, co uważamy za społeczeństwa cywilizowane, rozwinięte, bo jak mówię, o tym się nie myśli, a to coraz bardziej wychodzi na wierzch, na jaw, że my tak naprawdę nie jesteśmy tak do końca cywilizowani, że osiągnęliśmy dzisiaj pewien pułap, powiedzmy, rozwoju technologicznego, technicznego, ale do cywilizacji jako takiej, która no, miałaby wartości jakieś, tak? Na, na podstawie których można byłoby stworzyć jakieś solidne fundamenty, podstawy do e, jakiejś trwałej cywilizacji, która oparta byłaby o, o zdrowe zasady, no to my na, na tą chwilę się do tego typu cywilizacji nie zaliczamy. I rozwój poszczególnych dziedzin nauk pokazuje, że ludzie nauki również nie należeli do, do osób moralnych, rozwiniętych powiedzmy w jakiś sposób duchowo, że za bardzo ich myślenie polegało tylko na tym, aby zyskać prestiż, sławę, zarobić pieniądze. Myśleli o tym, żeby tylko ich koledzy po fachu nie osiągnęli tego, co oni, żeby byli mniej znani, mieli mniejszy prestiż, byli mniej sławni i tak dalej. Kierowali się takimi, no powiedzmy sobie otwarcie, niskimi pobudkami, tak?
Więc jest to książka absolutnie, wydaje mi się, obowiązkowa dla osób, które się popularno-naukowymi tematami w ogóle interesują, ale też nie tylko, bo ta książka ogólnie rozwija jakby wgląd w to, na czym tak naprawdę była oparta i jest oparta nasza cywilizacja. Także bardzo serdecznie zachęcam do lektury książki. Tymczasem ja już bardzo dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnej audycji. Cześć.